W dniu dzisiejszym wyjątkowa operacja sposobem keyhole. Na konsultacjach i na, na kanałach pytacie się, jaki rozmiar jest kwalifikujący do tej operacji. No, oczywiste, że mniejsze rozmiary gruczołów dają się usunąć w ten sposób, choć operacja jest wyjątkowo trudna i wymaga też użycia endoskopowego, endoskopowej techniki, ale dziś będę usuwał nieco większy gruczoł. Gruczoł taki w rozmiarze C D, to jest wyjątkowość tego typu techniki. Pacjent wie, że efekt może nie być idealny, ale my wiemy, jak to zrobić, żeby był idealny. Nasze techniki, moje techniki osobiście wypracowane, pozwalają na to, że nawet w takich sytuacjach możemy osiągnąć niewidzialne blizny i przebieg operacji typowy dla mastektomii uzyskać. A plastyka i wygląd klatki piersiowej, który osiągniemy, da perfekcyjny rezultat. Myślę, że bardzo ceniony przez pacjentów, dlatego że nie będzie śladów po operacji. I to jest to, co jest ważne. Przede wszystkim siwe włosy, czyli doświadczenie, umiejętność i umiejętności techniczne, wyposażenie. Nie każdy przeprowadza, każdy chirurg może przeprowadzić tego typu operację bez dodatkowych blizn. My mamy tylko jedną bliznę ukrytą, jak zobaczycie w brodawce. To jest ewenement naprawdę bardzo ważne, żeby wybierać takie miejsca, gdzie taka możliwość jest do realizacji. Oczywiście troszkę trzeba spojrzeć realistycznie na pewne rzeczy. Nie każda, nie każda osoba kwalifikuje się do tego typu operacji. Ważna jest osobista konsultacja ze mną, a dam Wam odpowiedź, czy taką możliwość możemy zastosować. W razie czego mamy też inne odpowiednie metody, tak aby uzyskać gładką klatkę piersiową ze śladowymi bliznami oraz, e, oraz dobrą pozycję brodawek. To wszystko jest, jest możliwe po ocenie w Timeless. Zgłoście się na konsultację, będzie możliwość rzetelnej, dokładnej oceny, a zarazem, zarazem dania Wam tego, co jest bardzo potrzebne w danym, w tym momencie Waszej tranzycji. Zapraszam na konsultację do Timeless, a w międzyczasie przyjrzyjcie się, jakie to rzeczywiście rezultaty osiągamy, bo bardzo, bardzo dużo zdjęć jest w naszej galerii, jak również też publikujemy na naszych kanałach. Odwiedzajcie je, zadawajcie pytania, a w konsekwencji zapraszam na konsultacje i dalsze, dalsze działania już zostaną określone właśnie w trakcie tej wizyty konsultacyjnej. Zapraszam do Timeless.